Te ponure sobie zostawiam.
Dobra, co tam, Draco? Łe, hero pomka. Jaki gołcik. Jeszcze 3 rebitki mam, ale chyba już się nie załapię. Jezu, czemu jestem tak głośno w tym? Oj, drugi Draco, znaczy trzeci? Ty, znowu Herko, zajebiście. Dobra, zaraz sobie pobiegamy po grzybkach, bo zaczął się event z grzybami. Trochę wam o nim opowiemy z chłopakami, w ogóle przywitajcie się na filmie.
Siema.
Siema, siema.
A i tu gdzieś na czym? Na starcie wam się wyświetli, znaczy teraz wam się wyświetla lista ostatnich 10 osób, które zostawiły suba, a my właśnie mamy grzyba. Ja dopiero chwilę temu wróciłem do chaty, a jest 19:30, więc za dużo dzisiaj nie pobiegałem, ale jest otwarty grzybek, także ja sobie wbijam. Generalnie evencik spoko. Mówicie, że fajnie dropi, nie? O, znowu jakieś hero.
Ta.
A, nie, nie chcę wychodzić, halo. Hero SK. Spoko, spoko. Zobaczymy. Może jakiś podręcznik grzybiarza dropnę i będę miał KCS-a czy coś. Ale na razie to nie widzę szans na to za dużych. Chociaż dopiero trzeci grzyb. Halo, FK. No. Pozbieram ogólnie tego główienka i na koniec filmu wam zrobię opening. No. Dobra, to widzimy się na następnym grzybie, bo żadną inną postacią oprócz 288. Tak, wbiłem już wyższy level niż 287. Tu nie wejdę. Także widzimy się za chwilę na następnym. Dobra, lecimy na kolejnego grzybka na zachodnie rozdroża. Akurat wróciłem do kompa i zostały 2 minuty, więc nie wiem, czy zdążę dobiec. A u was jak tam chłopaki ogólnie?
Dobrze.
No ja w jeden dzień legendarny strój, nie?
Te szerpy gdzie to było?
To jest chyba na pustyni gdzieś.
Andarum,
A, właśnie, kurwa, Andarum i do góry.
Okej.
skały i do góry.
Zdążę czy nie zdążę? Gdzie on jest, kurwa? Ogromny bulwiak pospolity. Chłopie, jaki sigma. Ty, to już jeszcze 2,5 minuty, a już tu dobiegłem.
Ja już mam dość na dzisiaj, więc powoli kończę te grzyby. Zrobię podsumowanie sobie, w depo wszystko poukładam.
<laughs> Starczy już grzybobrania? No ja to dopiero do kompa usiadłem, nie?
No ja to dzisiaj legendarny strój złożyłem w jeden dzień.
Jaki gołcik, co? A, jakbyście się zastanawiali, dlaczego jest ten troszkę inne mikro, to mój mikrofon mi się zepsuł.
Jutro nowy, jutro kolejny, codziennie nowy.
Ciągle się odłącza i robi jakieś przestery z dupy, więc będziemy siedzieć na mikrofonie ze słuchawek. Mam nadzieję, że jakość jest ok. Dobra, ej, mnie korci, żeby tu jeszcze jedną postacią przybiec i ja chyba to zrobię, bo wydaje mi się, że zdążę, wiesz? Jak myślisz, Dominik? Dam radę, czy nie?
Powinieneś.
No jak było 2,5 minuty, to myślę, że bez problemu. No, także mam nadzieję, że nowy mikrofon, znaczy nowy, że mikrofon wam nie przeszkadza, że jest do przeżycia. Tutaj raczej niestety nie pozbędziemy się wszystkich p, b, z, z, d, c, tych takich plutych. Ale no nie mam pop filtra, mam tylko gąbkę na mikrofonie, więc tak to wygląda. Niestety. Myślę, że jeszcze z dwa grzybki sobie nagramy. Na następną postaram się 6 postkami pójść. Ogólnie fajnie, bo Hero Błogo daje 110% do Expayo i 110% do questów, czy 80% do questów, czy ile? Bo ja chyba tylko...
Zależy chyba czy Hero, czy Uni.
No ja mówię o Hero, bo ja tylko Uni dropnąłem, to Uni daje 70 chyba.
Hero daje 110, no.
No to klasa, klasa, co można powiedzieć, no.
Do expa.
Farmcie sobie te grzybki, przydadzą wam się. O, jeszcze Umibozu zaraz będziecie mieli, elegancko, elegancko. Dobra, zrobimy sobie tego grzybka. 30 sekund. Wbijam. O, dobra, jestem. To teraz mi już chyba nie wyrzuci, jak już dobiegłem, nie? Czekajcie, tylko dam info. <laughs> Idę, Umi, mam 5 bić. <laughs> Dobra. Jeszcze powinienem mieć rebitki ogólnie z tamtej postaci. Znaczy z 8-3. Ogólnie pozbieramy sobie trochę tego, w sensie ze wszystkich postek to w sumie później powrzucam do depo. Nie wiem, nie umiem mówić dzisiaj, no naprawdę, masakra. I zrobimy sobie opening na koniec filmu. Dobra. No to co? Szybkie cięcie, widzimy się na Umibozu. Dobra, niestety na Umibozu nam troszeczkę nie wyszło. Było małe potknięcie, więc jesteśmy na kolejnym grzybie.
Nic mi nie mów, nie chcę o tym słyszeć nawet.
<laughs> O tym Umibozu? To ci chyba dobrze poszło, czy nie?
Tak.
Ej, czekaj, to mi się nagrywa?
Nie wspominaj o tym.
Nagrywa się, nagrywa się. Klasa, klasa. Ale tutaj chłopaki śmigają nawet 4-3 levelami, nie? A w ogóle chciałem poszanować tutaj wszystkich, bo nie ma bicia się na grzybach, żeby każdy mógł sobie skorzystać. Także elegancki ruch ze strony wszystkich. Nie wiem, kto zapoczątkował, ale szanuję taką inicjatywę serwerową. I właśnie dlatego warto, żebyście zaczęli grać na Tempest, najlepiej z linku w opisie, nie? Prawda, chłopaki, czy nie?
Proste, kurwa.
No.
Prawda, prawda.
Ty, no dobra, ale... O, na brak łupu. Zajebiście, dobra. Lecę na następną postkę. Tamtym 8-3 jeszcze nie żyje.
Także no.
Ulalala.
Co, też słuchasz tej nutki Last Night?
Nie, nie, nie.
Kurwa, mi tak weszła w głowę.
A, no bez kij, a, rzeczywiście to się nazywa Last Night, to jednak tego słucham.
Jo, no, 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 no. No, mi tak weszła w głowę, ale nie mogę, no kurwa, co jadę na siłownię, to to sobie puszczam, nie?
Flex for the camera.
Jo, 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 jo.
Ulalala.
Dokładnie tak tam jest w tekście. Nie będę tego wycinał, wiesz?
<laughs> Wyjebano mam, czy ty to wytniesz w piździe to mam.
Ale nie przeklinaj, bo będzie demonetyzacja.
Ciszej, dobra, już nie płacz o demonetyzację. Ile ty masz lat?
Chłopie, chłopie, a już się powoli dolary zapalają na filmie, tak?
Ile ty masz lat?
Właśnie widzowie, musicie jak najdłużej oglądać, żebyśmy zarabiali złoty 60 od filmu. Ostatnio mówiłem o tym na streamie. Także mam nadzieję, <laughs> że dobijemy to do końca października. Teraz będą częściej odcinki, postaram się, nie obiecuję, ale postaram się robić daily z eventu halloweenowego, bo trzeba E3 bić, nie? Mam nadzieję, że będzie E3. Także raczej jakieś tam daily szybkie pobiegane będzie, ale no też mówię, ostatnio słabo z czasem stoję, więc nic wam nie obiecuję, ale się postaram i myślę, że to jeszcze jestem w stanie dowieść. A co do streamów, to teraz wpadliśmy na taki, o jakieś hero, wpadliśmy na taki nowy pomysł, żeby streamować w formacie shortsów. W sensie wiecie, że nie pionowo, tylko poziomo, czy tam na odwrót, bo zawsze mi się to jebie. Także możecie dać znać, co o tym myślicie. Myślę, że pomysł zajebisty. Znaczy zajebisty, no. Zajebiście może się zboostować kanał co najwyżej, nie? Jeśli chodzi o staty. A czy pomysł taki zajebisty, to zobaczymy, wyjdzie w praniu. Ale dobra, ja tu sobie gadam, gadam. A ten... No, a jeszcze trzeba jedną postką uderzyć. Zaraz sobie zrobimy ogólnie podsumowanie, ale nie będę was już tym zanudzał na filmie. Ogólnie uważam, że dosyć dużo dropnąłem, a biegałem, nie wiem, 30 minut. Więc jest ogólnie...
Mało, ja ci mogę wysłać screenshota z dzisiejszego dnia, to będziesz mógł dodać do siebie, jak mi poszło bieganie.
No to wyślij screena z dzisiejszego dnia, to wstawię na miniaturkę.
Ale to muszę podsumowanie muszę zrobić.
To nie, bo ja miniaturkę już przygotowywuję w międzyczasie. A właśnie, zapraszam jutro około godziny 19 na streamka z CS-a, bo będziemy sobie pykać. Znaczy ja będę sobie pykał, bo nie wiem, czy nie będę sam jutro. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Dobra. Kurde, chciałbym tą książkę taką dropnąć, co ty dropnąłeś, Domino, ten kamień czerwonego smoka. Ale na razie widzę, że jest ciężko.
Oj, uwierz mi, ciężko.
Ale
Ja cały dzień biegam i nawet jej nie widzę.
to leci z elitki czy ze skrzynki?
Obojętnie chyba, wiesz?
Aha, okej.
Ze skrzynki.
Ze skrzynki.
Mi ze skrzynki dropnęło.
Jaki gołcik. Łe. Dobra, ja jeszcze spróbuję sobie tam wlecieć 8-3, ale to już nie będę wam robił cięcia. Zrespił mi się ten 8-3? Ta, zrespił się, dobra, elegancko. Elegancko i później zrobię wam opening tych wszystkich tych. Tam lecą głowy Zbira, Tytoń chyba, nie? Wy mówiliście. I coś tam jeszcze.
Ta.
Takie te do klanowych questów. Także spoko, jak macie klanik bez ulepszeń, taki jak nasz, na 4-3, to można sobie go łatwo ulepszyć. Ty, ale ja nie mam teleportu do... Ej, wyślij mi ktoś szybko jednego TPK na Margorię. Withan jestem. Albo tepnij się ktoś kamieniem. Masz teleport, Domino?
Aktualnie nie, bo tu jest 5 minut i ja to biję, kurwa.
O,
Sam musiałem pobiec dokupić te peki.
ale jesteś spoceńcem, dobra. Dobra, sam se ogarnę. Już z tobą nie gadam więcej.
Aha.
No jak taki jesteś, kurwa, ziomek? Się okazało. Zajebiście.
Nie ma czasu, kurwa, panowie. Kup se z aukcji, kurwa, parę sztuki, chuj.
Chłopie, ja muszę iść do tego. Muszę iść ogólnie sobie zwoi do Andarum nafarmić, bo ja mam jeden zwój albo nie mam wcale. I jak był grzyb w Andarum, to poszedłem się umyć, bo nie miałem jak się tam dostać, a nie będę szedł <laughs> sześcioma postkami z buta, no kurwa.
<laughs>
Trochę szanujmy swój czas, nie?
No to ci, kurwa, nie o to chodzi.
Dobra. Ubijemy sobie jeszcze tego grzyba i za jakieś... No dla was to minutka, dla mnie za jakieś 15 minut zrobimy sobie opening i podsumujemy, ile można wybiegać w 40 minut. Uważam, że całkiem sporo. Jakbyście poświęcili cały dzień, tak jak Espik, to nawet może byście tam coś ugrali.
Lega luźno.
No ty chyba, no ty legendarny strój, nie? Złożony w jeden dzień. Jakiś szef, kurwa, no toż to jest niewiarygodne.
No.
Dobra, dawaj te mykonidy. Ale tej ulepki, że spada po 16, to tak trochę smuteczek, nie? No ale w sumie tyle...
No, dwa może też ci wypaść zwykłej, spoko, mi też tak się zdarzyło.
<laughs> Dwa? Zajebiście.
Dwie sztuki, no.
No, zdarza się, ja też tak miałem parę razy. No słuchaj,
Zajebiście, zajebiście.
ja na przykład zwykłej mam 20 ponad tysięcy, nie?
Jaki goat.
<laughs> Dobra,
25 do...
to była ostatnia postać, także widzimy się zaraz w podsumowaniu. Ja tylko sobie uprzątnę depozyt i zaraz wam pokażę, co z tego wyszło. Dobra, także podsumowywując, tyle można wybiegać w 40 minut, wszystko co tutaj widzicie. No i jeszcze zrobimy sobie opening tych. O, pył astralny, świetnie, głowy zbira. O, denary, denary to jest petarda, głowy zbira, tytoń. Tutaj co? Pył astralny. O, denarów jeszcze więcej, zajebiście, zajebiście. Znowu denary, petarda i znowu denary. Ty no, powiem ci, że 40 minut biegania, a ja zrobiłem ile? 26 denarów. To 26 dni robienia dziennych, tak?
No,
Dobrze liczę?
No.
nie, więcej. Znaczy nie, mniej w sensie, bo dostajesz dwa albo trzy denary, jak robisz dzienne. Jak robisz te dwa główne, to dostajesz dwa denary, nie?
Tak?
Bo jeden za jeden i drugi za drugi.
Okej, okej. No dobra, w każdym
Chyba że robisz ten jeszcze trzeci.
razie to by było na tyle na dzisiaj. Nagramy sobie jeszcze jeden odcinek z grzybów. Ja idę jeszcze pobiegać za grzybami, ale nie będę nagrywał 35 minut biegania za grzybami. No, także dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Pożegnajcie się, chłopaki.
Siemano, siemano.
Nara. Nara.